Alleluia Ministries International przedstawia proroczy moment z Alphem Lukau.
I want to pray for your hands, sir.
Chcę pomodlić się za Twoje dłonie.
I see AMI Jamaica. That is you, right?
Widzę AMI na Jamajce. Należysz do nich, prawda?
Come here.
Podejdź.
I don't even know how to pronounce what I'm seeing.
Nawet nie wiem, jak wypowiedzieć to, co widzę.
Meru or whatever could just come here.
Meru czy coś takiego. Po prostu podejdź.
Some people are born engineers.
Niektórzy rodzą się inżynierami.
They're born engineers. You can see a certain intelligence around them.
Widać to, bo emanują inteligencją.
Yeah. Yeah. Oshia.
Thank you, Jesus.
You know why he's Elisha?
Wiecie, dlaczego jest Elizeuszem?
It's because
Dlatego,
he had an Elijah.
że miał w swoim życiu Eliasza
Yes.
He was processed.
i przeszedł przez pewien proces.
He was cooked.
Został przygotowany.
Oh, I just want to touch your hand.
Chcę dotknąć twoich dłoni.
All the way from Jamaica. Jamaica is far, right?
Przybyłeś aż z Jamajki, to daleko, prawda?
Jamaica is far.
Bardzo daleko.
Jesus.
You see, I say Italy, Italian, but I am seeing still a Jamaican flag.
Chcę powiedzieć Italii. Nadal widzę jamajską flagę.
I thought I would see Italy, but I'm still Jamaica.
Pomyślałem, że po nazwie ujrzę Włochy, ale nadal widzę Jamajkę.
Doctor Italy, come here.
Doktorze Italii, podejdź.
Jesus.
My daughter.
Moja córko.
So you are together.
Przybyliście razem? Tak, to mój mąż.
I see.
Rozumiem.
So you came with the family of AMI
Przybyliście wraz z rodziną AMI. Tak, z moimi rodzicami.
and your parents as well.
Z rodzicami? Tak.
Your parents are here.
Są tutaj? Tak, ale nie biorą udziału w IVP. Mama jest w hotelu i odpoczywa.
You came with one parent or both of them?
Przybyłaś z jednym rodzicem czy z dwójką?
So you came with both your parents.
Z dwójką. Więc przybyłaś z obojgiem rodziców i powiedziałaś, że mama odpoczywa.
But you say she's resting. Your mother, she's your mother, right?
Tak.
All right.
W porządku.
He heals.
On uzdrawia.
God heals.
Bóg uzdrawia.
God heals. God can heal not only a kidney, but he can also heal the liver.
Uzdrawia i może uzdrowić nie tylko nerkę, ale również i wątrobę.
Thank you, Jesus.
You are so I want you to know God from this day will begin to uplift you.
Zostałeś bardzo pobłogosławiony. Chcę, byś zrozumiał, że Bóg, począwszy od tego dnia, zacznie cię wywyższać.
Is there something specific you want me to pray for?
Czy jest coś szczególnego, o co chcecie, żebym się pomodlił?
Is there something specific you want God to do for you?
Czy chcecie, by Bóg dokonał dla was czegoś szczególnego? Chcę, by uzdrowił moją teściową.
Heal your mother-in-law.
Uzdrowił teściową.
I knew a person called, we called her Jeanette.
Znam osobę, którą nazywamy Jeanette.
Some people say Jeanette.
Niektórzy mówią na nią Jeanette.
Right? Is that your mother?
Czy to twoja matka? Tak, to ona.
Is your father in the Lord?
Czy twój ojciec należy do Pana?
Your father, is he a Christian?
Tak.
Your father is a Christian.
Jest chrześcijaninem? Tak.
Is he praying for the wife?
I modli się za żonę?
Because you're children, and you are praying for the mother, and she is close to the husband.
Tak. Wy jesteście jej dziećmi i również modlicie się za mamę. A ona jest blisko męża.
And if the husband is a child of God, so he's praying, right?
Więc jeśli mąż jest dzieckiem Bożym i modli się, to powiedz mu, że w niedzielę, zanim zdmuchniemy świeczkę, rozumiesz?
Tell your father, by Sunday, before we blow the candle, did you understand?
Tak, pastorze, w niedzielę, zanim zdmuchniemy świeczkę
By Sunday, before we blow the candle of someone's birthday,
czyichś urodzin, mojego taty, proszę, twój ojciec urodził się 23 w niedzielę, więc zanim ten dzień nadejdzie, to przemawiam w Panu, coś nawiedzi was wszystkich.
your dad was born on the 23rd on Sunday. So before Sunday comes, I speak in the Lord. Something is about to visit all of you.
Przyjmijcie to.
Oh, shit!
W imieniu Jezusa.
His prayer request is your mother.
On modli się za twoją matkę, a ty o co?
And what is your prayer request? What do you want God to do?
Co chcesz, aby Bóg uczynił?
Very quickly.
Bardzo szybko. By uzdrowił moją mamę i sprawił, by mój mąż przeszedł na wyższy poziom.
He's going already. That's what I saw him.
On już się tam udaje.
He's going.
To właśnie ujrzałem.
This man is intelligent.
To inteligentny człowiek.
This man is going. And what else? Very quickly.
I co jeszcze? Bardzo szybko.
What else do you want God to do?
Co chcesz, aby uczynił dla ciebie Bóg? By uzdrowił mojego brata z astmy i problemów z płucami. By dał mu nowe płuca, proszę.
Sorry?
By dał mojemu bratu nowe płuca.
All right.
W porządku.
You know that John, as a disciple of Jesus Christ, lived longest.
Wiesz, że Jan, jako uczeń Jezusa Chrystusa, był tym, który żył najdłużej?
You know that?
Tak. Wiesz o tym?
John in the Bible.
Biblijny Jan. Amen. Przyjmuję to.
He lived the longest of all the disciples.
Był tym, który spośród wszystkich uczniów żył najdłużej.
It is well with your brother.
Dlatego wszystko będzie dobrze z twoim bratem.
In the name of Jesus.
W imieniu Jezusa.
In the name of Jesus.
If you were blessed by this video, please share and spread the message on social media using the share links in this video.
Jeśli zostałeś pobłogosławiony przez ten film, podziel się nim na platformach społecznościowych, korzystając z przycisku udostępnij.
Be sure to like and share our videos with your friends and family.
Upewnij się, że polubiłeś i podzieliłeś się naszymi filmami ze swoimi przyjaciółmi i rodziną.
Tune in to catch his next sermon on the public channels on AMI TV or on our live stream on amitv.com.
Dołącz do nas na kanale AMI TV lub podczas transmisji na żywo.
Keep up with all his latest updates by following him on social media platforms at Alph Lukau.
Śledź pastora Alpha Lukau na platformach społecznościowych.